No więc Wesołe kumoszki z Windsoru. Może Wesołe niewiasty z Windsoru. Może na początek tej naszej rozmowy przytoczę, co napisał wielki poeta Wystan Auden o tym dramacie w swoich wykładach o Szekspirze, wydanych zresztą tutaj gdzieś mam w bibliotece kwartalnika Kronos. Poświęcił właściwie wszystkim sztukom wiele miejsca, natomiast o kumoszkach napisał mniej więcej tak, cytuję z pamięci. Wesołe kumoszki z Windsoru to straszna nuda. To dramat nie wart wspomnienia, może wart tylko ze względu na to, że Giuseppe Verdi napisał na podstawie tego dramatu swoją operę Falstaff. Więc nie traćmy czasu, tylko posłuchajmy Verdiego. Sir Wystan Auden.
Sugeruję, żebyśmy zamiast analizować polskie realizacje Wesołych Kumoszek z Windsoru po osiemdziesiątym dziewiątym roku, pomilczeli po prostu znacząco. Ale ja myślę, że no nie można być tak okrutnym, bo pamiętam zdanie jednego z anglosaskich krytyków, który twierdził, że ta sztuka Szekspira to wyrafinowana satyra na twórczość Bena Jonsona. Szekspir podobno tuż przed napisaniem Wesołych Kumoszek grał w sztuce Każdy w swoim humorze Bena Jonsona i ten anglosaski krytyk uważał, że cała ta sztuka zawiera się w pewnym jednym zdaniu, przekazie od Szekspira do Jonsona. Ben, tak właśnie pisałbym sztuki, gdybym był obdarzony twoim talentem. Więc jest w tym jakaś pułapka. Myślę, że anglosascy widzowie bardziej doceniają ten utwór Williama Szekspira ze względu na postać Falstaffa, który pojawia się w Królach Henrykach i mówi się na pewno o Henryku piątym o nim. Ja mam dość dziwne przygody z tym przedstawieniem. Widziałem chyba tylko cztery realizacje od osiemdziesiątego dziewiątego roku i ta przygoda zaczęła się od spektaklu Jerzego Stuhra w Nowej Hucie, który wówczas po swojej wersji Macbetha zdecydował się na sięgnięcie po tę komediową sztukę, bo wtedy Stuhr uważał, że zapominamy o takim dobrodusznym komizmie Szekspira, że idziemy za tym tropem Swinarskiego, który mówił, że każda komedia szekspirowska to tak naprawdę ukryta tragedia, że trzeba się dokopywać do czarnego rdzenia. A Stuhr uważał, że to jest krotochwila teatralna. To jest coś, co jest afirmacją czystego komizmu typów, co pokazuje, w jaki sposób żałosne usiłowania jednej postaci mogą się obrócić przeciwko niej. Czyli rodzaj takiej opowieści o demaskacji Łotra. Ten spektakl Stuhra chciałbym zapamiętać z dwóch powodów. Przede wszystkim dzięki epizodowi przedwcześnie zmarłego aktora krakowskiego Wojtka Szawula, który zagrał pazia Falstaffa Robina. Dziwną, taką androgoniczną postać, która ma swoje życie. Tutaj rozgrywają się wielkie umizgi Falstaffa do pani Page i pani Ford, a ten chłopak ma swoje życie. Jest w pewnym momencie scena, gdzie Falstaff szykuje się na wielkie, uroczyste spotkanie z którąś z tych pan, a w tle ten mały, mały paź komiczny pudruje się, zakłada peruczkę, poprawia pończochy i nagle mówi do swojego pana, to ja wychodzę.
I tą jedną sceną z drugiego planu on załatwiał pół przedstawienia, bo wszyscy czekali tylko na ten moment. I drugi moment z Dariuszem Gnatowskim, który grał Falstaffa, czyli potężnym aktorem już wtedy chyba grającym duże role telewizyjne w sitcomach, a na pewno pamiętanym w Krakowie z postaci tytułowej Wariacie i Zakonnicy Krzysztofa Jasińskiego w Teatrze Stu. I Dariusz Gnatowski w finale jako Falstaff był obijany i dręczony przez wszystkich bohaterów. Rodzaj takiego dziwnego linczu, którego ten komiczny i budzący ciepłe uczucia bohater doświadczał na końcu. Pamiętam wtedy ten rozchichotany teatr ludowy, pełen publiczności, która przyszła na niemożebnie śmieszną komedię, nagle zamierał, bo zaczęliśmy współczuć temu grubasowi, który zbiera cięgi tylko za to, że kocha, że poszukuje miłości. I pamiętam, że ta scena została we mnie na długo, bo pomyślałem, że może my w ogóle źle czytamy te Wesołe Kumoszki. Może, może ta dobro, dobroduszna Anglia, w której możliwe są takie, takie ciepłe żarty z ludzi, wcale nie jest takim miejscem pięknym, przyjaznym, który opisał Szekspir. I pomyślałem, że jeśli by zestawić finał Wesołych Kumoszek z Windsoru z cierpieniem, z męką Falstaffa, z inną sztuką Szekspira, z Kupcem Weneckim, z tym, co spotyka Shylocka w scenie sądu. Nagle okaże się, że w centrum uwagi dramatopisarza są dwaj ludzie, może dobrzy, może źli, ale na pewno doświadczający przemocy ze strony społeczeństwa. Rodzaj takiej kaźni, kiedy stają się kozłami ofiarnymi i wtedy te wesołe kumoszki wcale nie są takie wesołe. Pokazują, jak mężczyzna w obu przypadkach, który chce, walczy o swoje, chce iść za swoimi pragnieniami i żąda swoich praw, zostaje obdarty, zniszczony przez społeczeństwo, które nie uznaje jego roszczeń.
Doszedłem do, do tego od innej strony. To znaczy, wydaje mi się, że właśnie z jednej strony bohaterem jest Falstaff, a z drugiej strony bohaterem drugim tego dramatu jest po prostu całe to społeczeństwo tego Windsoru. Dziś Windsor kojarzy się oczywiście z królewskim charakterem ze względu na tę rezydencję, która tam jest, ale generalnie Windsor wtedy za Szekspira był po prostu synonimem prowincji angielskiej. I pomyślałem sobie, że to jest jakiś prototyp tych wszystkich postaci gogolowskich, które z jakiegoś miejsca wchodzą w tę społeczność i jakby trochę od środka rozwalają. To jest, to jest...
No Falstaff jest taką figurą żołnierza samochwała, jednocześnie intruza, który testuje pewien zastany światek. Sprawdza, jak bardzo moralność, lojalność, czy pewien status quo jest stabilny w tym świecie. Falstaff zawsze jest taką figurą takiego pociesznego błazna, uzurpatora, który zostaje ukarany tylko za to, że żył w zgodzie swoimi pragnieniami. Pragnienie miłości, pragnienie seksu, które kieruje bohaterem, nijak nie przystaje do tego dobrodusznego świata.
I właśnie jeśli chodzi o tego człowieka, który wchodził w pewną społeczność, to takim najsłynniejszym, najsłynniejszą realizacją polską Wesołych Kumoszek z Windsoru wydaje się ten spektakl z Teatru Powszechnego z dwutysięcznego roku, Piotr Cieplak, który właśnie pokazuje tę całą prowincję angielską, ale też powiedzmy sobie szczerze, pewnie i nasz polski świat.
Piotr Cieplak. Piotr Cieplak.
I, i tego Falstaffa, który w jakiś sposób sprawdza
Tomek, to było gwiazdorskie przedstawienie. Tam panią Page i panią Ford grały Joanna Szczepkowska i Joanna Żółkowska. Ich mężów Kazimierz Kaczor i Franciszek Pieczka. Cezary Żak, czyli też taki jowialny, potężny aktor, chyba z miodowych lat wówczas, bo już, już, już chyba było to na ekranie.
Pieczka, tak? Już chyba był tak, był popularny.
I nagle okazuje się, że nie jesteśmy w, w Anglii siedemnastowiecznej ani późniejszej, tylko gdzieś na polskiej prowincji. Takiej, która zastygła w bezczasie, gdzie pewne typy się powtarzają, gdzie pewne rodzaje zachowań również ciągle są nacenzurowane.
Bardzo tam używał Piotr Cieplak elementów slapstickowych, zwłaszcza w finale spektaklu, ale pamiętajmy, że panie oglądały teleturnieje, sitcomy. Był to bardzo ciekawy portret.
Znaczy ja pamiętam ten spektakl ze względu na jeden patent, który stał się znakiem rozpoznawczym Piotra Cieplaka w tamtym okresie, to znaczy Kormorany, wrocławska grupa muzyczna, która wnosiła taki niezwykły żywioł granej na żywo ilustracji muzycznej, która prowadziła bohaterów w jakieś dziwne rejony, nawet nieuświadamiane, która jakby pokazywała nie tyle współczesność, ale taką energetyczność tych światów. I to był rzeczywiście taki znak rozpoznawczy Cieplaka, że cokolwiek robił, czy Testament psa, czy historię o chwalebnym zmartwychwstaniu, czy właśnie Wesołe Kumoszki z Windsoru, ten rytm Kormoranów podkręcał świat.
Też krytyka zwracała uwagę na to, że to jest spektakl, w którym Falstaff jest po prostu facetem czy człowiekiem, który idzie przebojem przez życie, a że na tej prowincji nie było nic innego do roboty, mógł tylko kochać i przez miłość wyrażać ten swój pęd do życia. I co było ciekawe, że na samym końcu tego spektaklu, kiedy znikał Falstaff, znikał też ten świat. Jakby on był jakimś sercem tego świata, jakąś...
Znaczy wszyscy zastygali chyba w takich codziennych rytuałach przed telewizorem, jakby jedyny kolor świata zniknął.
Zastygali. Tak, właśnie coś takiego było.
I to i ten twój trop Gogol, a Wesołe Kumoszki jest bardzo prawdopodobny, bo świat, świat po odejściu Chlestakowa wraca w te same kolejny.
Zniknął. W Rewizorze przecież, tym bardziej, że też były dwie panie, tylko akurat u Gogola w Rewizorze była córka i matka, natomiast tu jakby były dwie panie, no powiedzmy, odrębne od siebie, niespokrewnione.
Mhm. Zastanawiam się nad, nad polską tradycją grania Falstaffa, bo ona nie jest szczególnie bogata jednak, mimo dziewiętnastowiecznych doświadczeń, ale zawsze jednak ta mm, zwalistość, ta solidna postura aktora jest jakimś głównym wyznacznikiem i dlatego wyprzedzając trochę tę rozmowę, kiedy, kiedy w spektaklu Pawła Aignera w, w Teatrze Wybrzeże i w Teatrze Szekspirowskim pojawia się Grzegorz Gzyl, który mierzy na kolejną randkę brzuchy. Wisi mu taki, taki zestaw reprezentacyjnych brzuchów, które są wymodelowane jak zbroje, ale świadczą o statusie bohatera.
No bo myśmy...
I myślę, że, że realizacja Kumoszek, która odejdzie od tego stereotypu potężny, wielki, jowialny Falstaff w jakąś inną stronę, wizualną i charakterologiczną, ona może otworzyć ten dramat na Dla polskich widzów.
Co ciekawe, ja się potem dowiedziałem, że w Wesołych Kumoszkach z Windsoru Falstaff jest przypisany do dużego brzucha. Już na studiach, kiedy czytałem to na jakiś egzamin, ale mnie się Falstaff zawsze kojarzył od dziecka, nie wiem dlaczego. Moje pierwsze skojarzenie to Luciano Pavarotti wykonujący tego słynnego Verdiego, a że Luciano Pavarotti, no był to śpiewak słusznych rozmiarów, więc jakby od razu mi się skojarzyło, że Falstaff jest gruby i dopiero potem się zastanawiałem, że to jest odwrotnie, że to nie od aktora wychodzi, tylko to wychodzi po prostu z dramatu, gdzie to jest zapisane.
Ja zawsze też czytając albo oglądając wersje sceniczne Wesołych Kumoszek, też myślę o Papkinie oczywiście i, i wtedy to podpowiada zupełnie inny kod wizualny, to znaczy bohatera, który jest kłamcą i fanfaronem, który sam stwarza większość kłopotów, które mu się przydarzają, ale nie jest w jakiś sposób naznaczony fizycznie, nie jest stygmatyzowany na początku. On musi przez swoje kłamstwo, urojenia, fikcje, którym hołduje, stać się kozłem ofiarnym dla społeczeństwa. Chciałbym ci teraz opowiedzieć o spektaklu Jacka Głomba w Gorzowie Wielkopolskim według Wesołych Kumoszek, ale złapałem się na tym, że niewiele z niego pamiętam. Pamiętam tam ciepłą muzykę, postać oberżystki, która była właściwie z niczego stworzona, żywioł młodości, którym Głomb rozwibrował ten świat. To, to nie były starcze, to nie były zastygłe kumoszki z Windsoru, tylko takie, gdzie młodość ustawia pewne własne warunki dla Falstaffa i tego świata. Ale zniknął mi bohater. Przyznaję się, że nie pamiętam tamtego Falstaffa, nie pamiętam finału, wiem, wiem tylko, że tam u Głomba również ta dobroduszność, radość, żywioł młodości nagle był przełamany, że to wszystko jakieś takie zmierzało w stronę, w stronę memento mori, że cokolwiek byście z miłością nie uczynili, jakiekolwiek gry i zabawy towarzyskie by wam nie wypełniały czas, to w pewnym momencie dotrze do was cierpienie i koniec. Taki, taki mam powidok, ale nie widzę Falstaffa w tamtej realizacji. I specjalnie nie sprawdziłem tego, żeby przetestować trochę pamięć krytyka i tak dalej. I co zostaje czasem ze spektaklu w głowie po, po, po dziesięciu czy, czy, czy mniej latach. Okazuje się, że zostaje na przykład muzyka, żywioł młodości, a jeśli ten Falstaff nie jest bardzo mocno wyakcentowany, on rozpływa się w Windsorze. Myślę, że paradoksalnie, a paradoks polega na tym, że mówimy to właśnie w tym miejscu, najwybitniejszą realizacją tego trzydziestolecia Wesołych Kumoszek była wersja z Teatru Wybrzeże Pawła Aignera, która wykorzystywała scenę elżbietańską, konwencję teatru z czasów Szekspira i jakby pokazywała, w jaki sposób można bawić się tymi szablonami, wręcz naszymi wyobrażeniami, jak to mogło być inscenizowane wtedy. Grzegorz Gzyl, myślę, że stworzył rzeczywiście bardzo komiczną postać Falstaffa, który bardziej gra z ikoniczną, falstaficzną rolę, niż jest tym potężnym, monstrualnym żołnierzem samochwałem z komedii Szekspira. To był teatr, gdzie rzeczywiście wszystkie maleńkie rulki skrzyły się od, od humoru, gdzie akcja galopowała w zawrotnym tempie. To była taka jakby farsa na sterydach, odkryta w elżbietańskim teatrze, gdzie rzeczywiście cieszy nas przełamywanie konwencji, ale cieszy nas także hołdowanie tej konwencji. Pamiętam kostiumy Zofii, Zofii de Ines, to w jaki sposób wykorzystywano kolejne poziomy teatru elżbietańskiego, zrekonstruowane w tej przestrzeni Gdańskiego Teatru Szekspirowskiego. I pamiętam ten spektakl jako taką rzeczywiście erupcję śmiechu. Ono przywróciło wiarę w to, że Szekspir rzeczywiście czasem był bardzo dowcipnym autorem i nie tylko ukrywał w komedii te mroczne jądra świata, czarne wizje, ukrywał je pod humorem, żeby ludzie nie zwariowali z, z rozpoznania zła, ale także potrafił się bawić teatrem. I to przedstawienie gdańskie jak gdyby pokazywało Szekspira na tej lżejszej nodze. Szekspira, który przywraca równowagę i może nie wiarę w ludzi, bo głupota jednak była głównym tematem tego spektaklu, ale wiarę w ludzi, którzy nawet w wyjątkowo idiotycznych sytuacjach potrafią nazwać absurd, w którym uczestniczą. I rzeczywiście wychodziliśmy z tego spektaklu, czy patrzyliśmy na aktorów, którzy dochodzą do końca tego kołowrotu z takim rozpoznaniem, że śmiech jest po coś, że to cierpienie Falstaffa jest udawane, ale konieczne, żeby ten kołowrotek komedii dalej funkcjonował.
Czyli co? Nie słuchamy Audena, słuchamy Verdiego i czekamy na nowe adaptacje Wesołych Kumoszek, Kumoszek czy Niewiast z Windsoru.
A Albo idziemy za niewiastami czy kumoszkami z, z nowych realizacji tego dramatu Szekspira po to, żeby zrozumieć, że po drugiej stronie ciemności bywa także jasność. I, i myślę, że to mogłoby być takie odkrycie przy analizie tego dramatu czy przy oglądaniu kolejnych, kolejnych wersji, że czarny Szekspir ma gdzieś w sobie ukrytego jasnego Szekspira, nawet jeśli to jest nieprawdziwy Szekspir. Szekspir wykreowany przez samego Szekspira, żeby okłamać siebie, ale jednak on daje w tym zalewie Macbethów, Hamletów, Królów Lirów taki, taki mały pstryczek, a jednak to wszystko było nieprawda. Żyjemy.